SUBSKRYBUJ nasz kanał na YouTube i koniecznie kliknij dzwoneczek.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jak praktycznie powinien wyglądać nasz udział we mszy świętej jako właśnie tych, którzy są uczestnikami ostatniej wieczerzy. Na tym bym chciał się skupić w czasie tej nauki. Czyli po prostu co czynić, jak powinna wyglądać nasze skupienie, uwaga ducha, na co powinniśmy zwrócić uwagę właśnie uczestnicząc w ten sposób we mszy świętej. Przede wszystkim powinniśmy mieć żywo w duszy ten obraz, że oto jesteśmy zaproszeni na tą ucztę, wieczerzę pańską, jak apostołowie przed Jego męką. Wiemy z opisów, warto do tych opisów naprawdę wracać, żeby to rzeczywiście w naszej duszy było żywe, żebyśmy tym żyli po prostu. Jak to wyglądało z apostołami, kiedy jeszcze wcześniej, zanim nastąpił ten moment, Pan Jezus wysłał apostołów, by przygotowali miejsce, tak? Wybrał miejsce, salę na górze, pięknie przystrojoną. I pomyślmy, że my też wybieramy się, no najczęściej w każdą niedzielę, może ktoś częściej, do takiej sali pięknie przyozdobionej, którą jest teraz Kościół Święty, Dom Boży. Przychodzimy do miejsca, w którym będzie składana ta bezkrwawa ofiara, wcześniej przygotowany. Tutaj warto zwrócić uwagę, ja wiem, że to teraz bardziej spoczywa na kapłanach ten obowiązek, ale wierni nie powinni się zwalniać z tego, by czuć się w obowiązku zadbać o dom Boży, żeby był czysty, ładny, nie szczędzić pieniędzy też na wystrój tego kościoła. No to ma być miejsce piękne, naprawdę miejsce piękne i dlatego to powinno leżeć w pierwszej kolejności oczywiście kapłanom na sercu, bo oni są zarządcami tego domu. Właśnie im, jak apostołom kapłan, tak jak Chrystus zlecił apostołom, zleca dzisiaj kapłanom dbałość o tego miejsca, gdzie ma być składana ofiara mszy świętej, ale nie sami apostołowie i nie sami kapłani mają dbać o Kościół, ale każdy z nas powinien się do tego poczuwać.
W różny sposób można pomóc w tym, by dom Boży był piękny. I teraz udajemy się do tego miejsca z taką myślą, że będziemy właśnie brali udział w świętych obrzędach, w tych samych, które czynił nasz Pan w wieczerniku, w czasie ostatniej wieczerzy. Będzie to to samo, powtórzenie tego, co On czynił. Tam w Jerozolimie, w wieczerniku. Tak my się gromadzimy w swoim wieczerniku na sprawowanie tego samego obrzędu, tego samego sakramentu, świętego sakramentu Mszy Świętej. Przychodzimy więc i gromadzimy się na tę wspólną modlitwę, by mieć udział w ofierze Mszy Świętej, ale nie sami. Tak jak w czasie ostatniej wieczerzy apostołowie byli zebrani, tak my gromadzimy się z innymi do miejsca świętego, pobożnego. Tam panuje modlitwa, skupienie, bo za chwilę będą powtarzane dokładnie te słowa, które Chrystus wypowiedział w wieczerniku. A więc to powinno towarzyszyć nam taki duch właśnie, że idziemy do wieczernika, by tam się zgromadzić na tej modlitwie i na tym świętym obrzędzie. I oto do ołtarza wychodzi kapłan, ale w tym sposobie udziału naszego we mszy świętej warto pomyśleć, że kapłanem jest apostoł, czyli kapłan apostoł, a czasami w ogóle będę mówił apostoł, a mam na myśli kapłana, tak? To żebyśmy pamiętali, żebyśmy mieli tak żywo w pamięci, że kapłani powtarzają to, co apostołowie otrzymali od Chrystusa. Aż przez tyle wieków przechowane to zostało pieczołowicie w Kościele. A więc wychodzi do ołtarza apostoł, któremu została powierzona ta tajemnica, wielka tajemnica, i którą on ma sprawować w imieniu Chrystusa, w imieniu Kościoła Świętego. Nie jest tam on po to, żeby odgrywać coś samemu, tak żeby wodzirejem być tam. On w posłuszeństwie odtwarza to, co było na ostatniej wieczerzy. A więc wychodzi ten apostoł do ołtarza Bożego, na którym ma być złożona ta bezkrwawa ofiara, tak jak Chrystus w czasie ostatniej wieczerzy. Bo apostoł powtarza to, co uczynił jego Pan, a nasz Mistrz, Jezus Chrystus.
Przychodzi i od czego się zaczyna? Od uniżenia się apostoła, a my wraz z nim się uniżamy, bo jest akt pokutny. Możemy sobie to uobecnić, jakoś naocznić w duszy, że to, co Chrystus zrobił na ostatniej wieczerzy. A zanim się w ogóle dokona ten moment, to jeszcze chciałbym wrócić do tego naszego zgromadzenia, tych wszystkich, którzy się gromadzą. Tu warto sobie uświadomić że to, co święty Paweł napominał często w listach i Pan Jezus o tym powtarzał i mówił, że gromadzimy się jako w jednej wierze i w jednej miłości. Tak jak apostołowie mieli wszystko wspólne, wspólną wiarę i wspólną miłość, bo to nas gromadzi wspólnie, tak my powinniśmy się czuć tam jedno, jako Kościół Święty, bez podziału bogatych, biednych, mężczyzn, kobiety, takiego stanu, a nie innego i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy w wierze i w miłości kimś jednym. Oczywiście różnią nas te stopnie w życiu naszym. Ja tutaj nie chcę zacierać tych różnic. Daleki jestem od komunizmu, od takich prądów ideologicznych, błędnych całkowicie, ale tam, gromadząc się, gromadzi nas jedna miłość do Chrystusa. Jesteśmy wszyscy miłośnikami ofiary eucharystycznej i to nas gromadzi. I upomina nas Pan Jezus. Kiedy apostołowie się zebrali na ostatnią wieczerzę, to oni się pokłócili, który z nich jest większy, który tam zasiada jest większy. A Chrystus Pan im mówi: królowie pogańscy uciskają poddanych, a ci, którzy nad nimi wykonują władzę, noszą tytuł dobroczyńców, lecz wy nie tak macie postępować. Ale kto jest wielkim pośród was, niechaj będzie najmniejszy, a przełożony jako sługa. Kto bowiem jest większy? Czy ten, co u stołu siedzi, czy ten, co usługuje? Czy nie ten, co u stołu siedzi? Ja zaś jestem pośród was jako sługa, ale wyście tymi, co wytrwali ze mną w przeciwnościach moich. Ja też przekazuję wam królestwo, jak mi Ojciec mój przekazał. A więc zamienia się tu porządek. Wielki jest ten, kto służy. Apostoł, kapłan, apostoł jest tym, który służy wspólnocie. I my podobnie mamy poczuć się w tym wieczerniku pańskim. Jest ten pierwszy, wracam już, akt pokutny. Wyobraźmy sobie, jak Chrystus musiał obnażyć, ukazując swoją pokorą, obnażyć grzeszność i słabość apostołów, kiedy zaczął im obmywać nogi. Im grzesznym. I tak się poczujmy.
Zawstydzeni pokorą Boga, a naszą nieprawością i naszymi grzechami, które nas tak wynoszą, pycha, która w nas jest, tak nas nadyma, ponad nawet często Pana Boga, ponad bliźnich. Teraz przychodzi do nas Chrystus w czasie tej ostatniej wieczerzy i umywa nam nogi w akcie pokutnym. My się uniżamy, żałujemy za grzechy, Chrystus Pan nam umywa nogi. Poczujmy się zawstydzeni, że ten, który w niebiosach króluje, schodzi do nas i umywa nam nogi. I niech to będzie akt żalu i wielkiego uniżenia się i pokory przed Bogiem. Więc to jest pierwsza część tej mszy świętej. Później wyobraźmy sobie, jak pouczają nas apostołowie, kiedy jest czytane Słowo Boże, pierwsze czytanie, lekcja tak zwana jest czytana, to tak jakbyśmy pouczeni byli przez pisarzy chrześcijańskich, czyli tych, którzy spisali Pismo Święte. Później poucza nas któryś z ewangelistów, kiedy jest odczytywana Ewangelia, a później sam kapłan apostoł udziela nam napomnień w czasie kazania. A więc on nas poucza, a on przekazuje wszystko to, co otrzymał od Chrystusa Pana, kiedy chodził po ziemi. A więc czujmy się tak, jakbyś nas pouczał ten, który widział wszystko, słyszał wszystko na własne uszy, a teraz nam to przekazuje. A więc niech to będzie pouczenie samego apostoła, które weźmy sobie głęboko do serca. A więc cała ta liturgia Słowa Bożego niech będzie pouczeniem płynącym od samego Pana Boga. I tak sobie to wyobrażajmy i przedstawiajmy. Później następuje ten moment, kiedy już kapłan apostoł powtarza to, co było w wieczerniku, a więc bierze chleb, dzięki składa, błogosławi ten chleb, tak dzięki składa, to samo robi z kielichem i czujmy się, jakbyśmy byli w wieczerniku i było powtarzane to, co się działo w czasie ostatniej wieczerzy. A jeszcze chciałbym wrócić, bo zapomniałem, w niedzielę zawsze jest, ale nie zawsze jest w każdej mszy świętej, wyznanie wiary credo, zaraz właśnie przed tym momentem, kiedy kapłan powtarza to, co Chrystus powtarzał w czasie ostatniej wieczerzy. Wyznajemy credo. No, Często powtarzamy te słowa i być może tak przechodzimy do porządku dziennego wobec nich. No to jest nasze wyznanie wiary, nasze katolickie, to co wyznajemy. Ale chciałbym, abyśmy w czasie tej ostatniej wieczerzy, w której uczestniczymy, w czasie mszy świętej, uświadomili sobie, jak wielkim darem jest wiara. Kiedy sobie to apostołowie uświadomili? Wtedy, kiedy Chrystus powiedział, że jeden z nich zdradzi go. A więc zdradzi wiarę. Zdradzi te prawdy wiary. Kiedy my zdradzamy prawdy wiary? Kiedy grzeszymy. Stajemy się niewierni temu, co nam Chrystus Pan przekazał. I my słyszymy te słowa, powinny jak echo nam brzmieć, kiedy wypowiadamy credo, wyznanie wiary. Powinniśmy stać mocno przy tym wyznaniu wiary, ale powinniśmy mieć zawsze na uwadze i bić się w pierś, jak słabi jesteśmy w naszej wierze, jak krucha jest nasza wiara, że często odchodzimy od wiary dla jakichś korzyści materialnych, dla naszych pożądliwości, namiętności. Odchodzimy od Chrystusa i jesteśmy Mu niewierni. Jeden z was mnie zdradzi. Jeden z was tu obecnych na mszy świętej zdradzi to wyznanie wiary, które teraz wypowiada. Aż ciarki powinny nam przejść po plecach i trwoga nas ogarnąć, że to my możemy być tymi, którzy po wyjściu z kościoła zdradzimy to wyznanie, które teraz mamy na ustach. Jakże powinniśmy się tym przejąć i żyć tą wiarą i nie dać sobie wyrwać tej wiary przez szatana. To jest, wyznajemy wiarę zaraz przed ofiarowaniem i momentem, kiedy Chrystus składa siebie w ofierze. Więc kiedy apostoł, kapłan powtarza to, co Chrystus uczynił w wieczerniku. Obyśmy byli godni tego. Wierzymy w to i chcemy oddać za to życie, a nie chować się z naszą wiarą. Uciekać, kiedy są prześladowania. Wątpić w tego, który dał nam tę wiarę. Obyśmy byli dalecy od tego, a kiedy wyznajemy wiarę, sobie to uświadomimy. Niech to będzie żywe w nas. Myśmy potrafili nawet oddać życie, skoro Chrystus Pan oddał życie za nas, to i my bądźmy na to gotowi. I z całym sercem uczestniczmy w tych świętych obrzędach. I oto apostoł dalej powtarza to, co te same gesty czyni, to, co czynił Chrystus Pan w wieczerniku. Już nie będę do tego powracał, mówiłem w ostatniej nauce, ale cały ten obrzęd W całym tym obrzędzie wyobrażajmy sobie, że my mamy udział w tej ostatniej wieczerzy. Jest apostoł, który składa te ostatnie wieczerze, tak jak święty Piotr to czynił, inni apostołowie, na pamiątkę tej ostatniej wieczerzy, powtarzając to, co ustanowił Chrystus Pan. I z takim nastawieniem ducha bierzmy udział we mszy świętej. I później apostoł karmi nas zakonsekrowanym ciałem na ołtarzu. I tutaj powinniśmy sobie przypomnieć słowa świętego Pawła, który mówi: już nie ja żyję, a żyje we mnie Chrystus. I w naszych braciach żyje Chrystus. Całych nas napełnia Chrystus. Oddychamy Nim, płynie w naszych żyłach Jego krew. Jakże powinniśmy stawać się Chrystusowi. Później kapłan nas posyła, mówi: idźcie, oto ofiara spełniona. Idźcie w pokoju Chrystusa. Msza święta zakończyła się, ale w nas jest Chrystus obecny. Napełnieni jesteśmy Chrystusem. Jak wtedy w wieczerniku apostołowie zostali nakarmieni Nim. Jaki to jest podniosły moment, kiedy Chrystus mówił: to jest ciało moje, i dawał pożywać apostołom swoje ciało. Jest niewyobrażalnie wzniosły moment. Wyobraźmy sobie, że tam jesteśmy, bo w istocie jesteśmy. Tylko msza święta nam niestety powszednieje. Jesteśmy daleko sercem od tego, co się tam dzieje. A powinno nas to przejmować jak apostołów, bo wkrótce wyjdziemy jak apostołowie. Apostołowie poszli do ogrodu oliwnego, mieli próbę. Nas niechybnie taka próba też będzie czekać. Nie wiemy kiedy, nie wiemy jaka ona będzie, ale na pewno przyjdzie. Czy wtedy powiemy, że żyję już nie ja, żyje we mnie Chrystus? Czy jednak będzie to nasze życie? Wybierzemy siebie, a nie wybierzemy Chrystusa i wiary w Niego. Czy łatwo zaprzedamy? Powiemy, nie znam Go, uciekniemy, będziemy hołdować swoim namiętnościom. Trudne to jest, ale jeżeli sercem nie przylgniemy do tej ofiary, nie napełnimy się Chrystusem tak, że On będzie żył w nas, a nie my, tylko On będzie w nas żył, tak bardzo z Nim zespoleni, to zaraz upadniemy. Także powinniśmy się tym przejąć i żyć tym. To powinno wejść w nas. Pamiątka ostatniej wieczerzy powinna nas przejąć do głębi, nie w emocjach być, ale do głębi duszy.
I takiego udziału we mszy świętej wszystkim życzę i chciałbym, aby każdy się tak przejął tym, co jest sprawowane. Do głębi. Żeby był obecny, tak jak apostołowie, w wieczerniku. A na koniec już powiem, dla mnie największym wzorem i mam nadzieję, że dla wszystkich jest zawsze Najświętsza Maryja Panna. Oby wszyscy chrześcijanie z takim nabożeństwem, z taką pokorą przyjmowali ciało Chrystusa, jak czyniła to Matka Najświętsza. Oczywiście my nie mamy tego w podaniach ewangelicznych, tylko z objawień to znamy świętych. Ale możemy być przekonani, że tak jak oni to podają, tak było, a było dalece bardziej, bo tego się nie da opisać w słowach. Ale kiedy się czyta, polecam między innymi błogosławioną Katarzynę Emmerich, jej opisy, a także Marię z Agredy, jak te opisy świętych, jak Matka Najświętsza przyjmowała ciało Chrystusa z rąk apostołów, z jakim ona nabożeństwem zawsze naklęcząco, zawsze w duchu adoracji, ogromnej adoracji i czci do Chrystusa Pana przyjmowała Komunię Świętą. Obyśmy my chociaż w małym stopniu, tak jak ona, przyjmowali Chrystusa Pana i brali udział we mszy świętej. I módl się o to do niej i zawsze ją bierzmy za wzór. Ona jest na każdej mszy świętej. Zawsze klęczy i adoruje Pana Jezusa, bo ona była obecna pod krzyżem. A msza święta jest uobecnieniem tej ofiary krzyżowej w sposób bezkrwawy. Bierzmy wzór z Matki Najświętszej i tak adorujmy i takie miejmy nabożeństwo do Chrystusa Pana, byśmy tylko Jego widzieli, już nic więcej. Niech tak się stanie i niech tak będzie w naszym życiu. Niech to będzie naszym udziałem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Subskrybuj nasz kanał na YouTube i koniecznie kliknij dzwoneczek. Polub, wspieraj, podaj dalej.